Siema, jestem Labek, w tym kanale dzisiaj gramy w Skywars, drugi odcinek z tej serii. Bez przedłużenia zaczynamy, wbijcie na Discorda, na Twitcha, zostawcie lajka na kanale, komentarz do zasięgu i subskrypcję oczywiście, z dzwoneczkiem, wbijamy 50 subów do końca wakacji. No i dobra. To moja druga próba nagrania tego odcinka, no bo w pierwszej próbie tam, no jakoś dźwięk ogółem była dobra, oj, przepraszam, chyba ekran uciekł. Czekaj, zobacz tylko. Nie, ekran z git, tylko tego. Pierwszej próbie nagrania, dźwięk był ogółem dobry, ale szumy były jak nie wiem, nie? I przepraszam za mój głos, niedawno gdzieś tak z pół godziny temu wstałem, ale już nagrałem odcinek, więc za moje 5 minut zostawcie lajka. No. Posortuję jeszcze Q. No okej, gdzieś tak. A myślałem, że spadnie. Ty kurde. Ty kurde cieciu zasrany. A, ty się marnuje na byle gówno teraz, wiesz, nie? A mam tutaj fajne, jakby ktoś pytał. Ja zawsze tak sobie przybliżam. I gram na 1.17, nie na 17.1. Jakby ktoś pytał. Dobra. Ty kurde, chłopcy jakiś tam. Jak chłop nie spadł? Chłop ma więcej farta niż IQ. Ale szczerze, nie? Chłop ma takiego farta teraz. Chłop ma więcej farta niż IQ. Dobra. Siedzi się w tym kampi. Tamta chłop biega po środku. O matko. Ja nie ma co tak lecieć teraz. A tych spalisz tak jakby nie ma, czy coś takiego to się nazywa. O kurde.
No już kurde, jakiś chłop mnie tam sabotował z tyłu. Gram kolejną grę, 3 minuty odcinka minęło na jedną grę. Jest nice. Jedno. Drugą grę chcę. A no, myślę, że ten się Minecraft zbagował. A na szczęście git. No i tam widzicie, mój Discord, link macie w opisie oczywiście. O, jest słaby lucik na start. A tu dwie skrzynki są jeszcze, więc luz. Ale to kilofa nie będę brał, bo po co? To komu? Czy to będzie lepsze? O, zaklęty ogień, tym bardziej to. Może zaklęty ogień jakiś specjalnie nie jest najlepszy. Może ten miecz jakiś specjalnie najlepszy nie jest, ale zaklęty ogień do mnie przemawia. Szkoda, że nie mam łopaty. W ogóle tam gadałem tam w radiu, bo to tak słucham, bo lubię. Że tam ogółem tam upały są po 35 stopni, a u mnie tam leje deszcz, więc nice. Może nie leje, ale po prostu pada. O, chłop dostał. Chłop mnie trafić nie potrafi. Co chłop mnie trafić nie potrafił? Ale dosłownie chłop nie potrafił mnie trafić. Ty chłop też miał zaklęty ogień. I to jeszcze lepsze od mojego. Ty, ja to z góry biorę, nie? Plus 2, plus 2. Nowy wal te kilka itemów. Dobra, czekaj, zrobię tak. Te śnieżki tutaj dam. To tak. No i dobra, tak git będzie. Dobra. Co tutaj będzie? O, ho, ho. Najpierw będę typa hitał z tego zaklętego ognia, a potem będę go dobijał z tego diamentowego. To jest mój plan na życie. Dobra. Chłop mnie hitnął z tego łuku. O klata, dobra. Opa, hitnąłem. Dobra. Jest to jeden typo. Jeden fajny zostaliśmy.
Łatwo, 1-0. <laughs> Znaczy 3-0. 3-0 stary jakby. Że 3 kile, 0 dadów. Kto ogarnia, ten ogarnia. Dobra. Jak tam wygląda sytuacja? Na tych Discordach? Bo tak szybko zaglądam Discord, dlatego macie taki ekran jakby, że pauzuję grę. Ja przynajmniej mam nadzieję, że teraz tego. Nie będzie mi tego pauzowało. Znaczy, że nie będzie mi szubiło tak totalnie, bo chcę to dzisiaj w końcu nagrać. Bo już cały tydzień nagrywałem. Dobra. Dobra, coś takiego zrobię. Dobra, coś takiego zrobię. Sobie posortuję tutaj. Coś tam jeszcze. Wezmę strzelbą, mogę się przydać. Dobra. Z Godbridge'em lecę. <laughs> No to fajny Godbridge, nie powiem, nie? 7 minut nagrania, dobra. Dobra, co tam więcej nagrywać? Ja byłem Plepek, to był Skywars, na razie, cześć, papa.